Cześć kochani, witam serdecznie. Mam dla Was dobre wieści. Pojawiły się kodziki do gry Honkai Star Rail, więc oto one. Pokażę, jak się wpisuje kody. Więc klikacie Escape, następnie klikacie te trzy kropki, później Redemption Code. No i teraz będę kopiowała sobie wszystkie kody i będziemy je wklejać. Także to jest pierwszy kodzik. Wait. <laughs> Redemption successfully. Kolejny kodzik. Teraz kolejny kodzik to to samo, tylko z dwójką. Następny kodzik. I teraz już będą troszeczkę inne kody, więc sobie muszę skopiować. I wszystkie kody mam sobie teraz wklejone do gierki. I zobaczmy, co przyszło do maila. Wow, patrzcie, ile łącznie nagród! To jest waluta do losowania, natomiast jeszcze nie wiem, co cała reszta robi, więc dajcie mi koniecznie znać. Klikacie w telefonik na telefonie, tutaj później w kropeczki, Redemption Code i wklejacie. Nie, te kody myślę, że będą dużo dłużej, z tego względu, że no, jest to początek. Na przykład w Genshinie Genshin Gift działa praktycznie do dzisiejszego nawet i dnia. Natomiast nie wiem, ile będą te na przykład Open działały, więc ja jestem takim zwolennikiem i zawsze radzę, wpisujcie kody od razu, bo nigdy nie wiadomo, kiedy one wygasną. Czasami kody są ważne na przykład na jakiś tam określony czas. Czasami kody są ważne na ilość użyć. Nigdy nie wiadomo i lepiej nie ryzykować, tylko wkleić jak tylko szybko możecie. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzieliście, większość została wycięta z live'a. Live'y prowadzę na Twitchu, nazwa YumiYTOfficial, macie też na ekranie. I właśnie tam odbyły się pierwsze wrażenia, które wkrótce Wam również na YouTube opublikuję. Jeśli oglądacie na bieżąco i chcecie zobaczyć moje losowanie, wziąć w nim udział, to serdecznie zapraszam. Będę dzisiaj losowała na live. Live jest od 18, wstępnie od 20 planuję Honkaja, także serdecznie zapraszam. A jeśli ktoś przegapił, to nie martwcie się, oczywiście powstanie z tego odcinek, także możecie sobie zobaczyć już odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!